Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jest trzynastego lutego. Ja sobie pomyślałem, że pokażę kolegom, jak u mnie przebiega puszczenie gołębi w pary. Są to gołębie lotowe, tu są samczyki wdowców, wdowce. Dziś pootwierałem tutaj sobie cele, półki, powstawiałem miski. Wszystko jest przygotowane. Gołębi trochę troszeczkę przerobiłem. Wszędzie mam teraz ruszta. Ciężko mi jest co dzień sprzątać, a po kale chodził nie będę, bo nie lubię. Więc tak to sobie wymyśliłem. Raz w miesiącu to poświęcę jeden dzień, posprzątam. Będzie mi troszeczkę lżej. Gołębi nie zamykam w celach, nie zmuszam. Wybierają sobie partnerki, partnerki partnerów. Od dawna tak robię i nie widzę w tym nic złego. Przynajmniej takie, tak ja to robię. Idę teraz, otworzę cele. Otworzę gołębnik sam, samiczek. Pokażę jeszcze tu za drzwiami siedzą samiczki. O, właśnie teraz otworzę. Tu też mam ruszta wszędzie. We wszystkich gołębnikach w tym roku sobie postanowiłem tak ułatwić troszeczkę. Nie wiem, czy to będzie dobrze, czy to będzie źle. Nie mam zielonego pojęcia. Ale zobaczymy. Już czterdzieści lat sprzątam co dzień gołębniki. Wszystkie gołębniki codziennie, czy prasowałem, czy teraz na emeryturce, ale zawsze były sprzątane co dzień. Ciężko mi już to troszeczkę, tak sobie pomyślałem, że może sobie coś ułatwię. No, drzwi są otwarte, samiczki wchodzą, ale tak naprzeciwko, żeby było widać. Dzisiaj cały dzień będę tu przebywał, małymi przerwami, bo chcę uniknąć jakichś niepotrzebnych awantur, bujek. Ale samczyki mają cele obrane, niektóre partnerki mają z zeszłego sezonu, chyba się znajdą, na pewno się znajdą. Roczne sobie obiorą inne samiczki.
Jeśli gdzieś nie lubię parzyć dwóch płyt, dwóch czerwonych, dwóch pstrych razem, chociaż pstrych to tutaj u mnie prawie że nie ma. Płowych też jest niewiele, czerwony jeden. Troszeczkę będę ingerował, jakby zobaczę, że gdzieś brat z siostrą coś są ku sobie, to będę po prostu troszeczkę przeszkadzał. Ale jeśli się uprą, to im pozwolę, najwyżej jajeczka przełożę, nie będę chował po nich młodych. Ciekawe, co sobie żółty wybierze. Proszę, tutaj już dwie samiczki do jednego samczyka. No i trzeba będzie jakoś coś tu. Pierwszą godzinkę będzie taki bałagan. Zawsze tak jest. Tu samiczek, samczyki przyszły, trzeba to wszystko przegonię tego gołębnika i zamknę drzwi od gołębnika samiczek. Bo muszą opier iść do celu. Wszystkie wyszły. To są gołębie lotowe. Jest ich osiemdziesiąt, sześćdziesiąt trzy do, do lotu.
Jest trochę samiczek nielotowanych, są kiedyś wychowane po, po moich najlepszych gołębiach, takie późniejsze, dwa lata temu one są po prostu do par i do samczyków i robią taką sobie tu pracę, wykonują, jak jest lot, to czekają tu w gołębniku na przybycie gołębi, żeby gołębnik nie był pusty, jak gołębie wracają, tak to wygląda. Samczyki lotowane są wszystkie, ale około ponad dziesięć samiczek, piętnaście jest nielotowanych, nigdy nie widziały kosza. Aczkolwiek są po gołębiach moich takich zasłużonych, żeby gatunek nie zanikł. Ładna chwila w każdej hodowli. Do karmy dodana została lepsza, tydzień temu już lepsza karma, znaczy bardziej urozmaicona. Może nie lepsza, ale bardziej urozmaicona. Co dzień do karmików wsypuję garść grytów. Gryty podaję w karmikach, nie, nie stoją osobno. Jak się już uzbiera w karmiku trochę, to reszt, resztę kury zjedzą. Wysypuję to kurą i są jajeczka. No fajnie to wygląda, jak już awantur nie ma. Gołębie dobierają się w pary same, według własnych upodobań. Z tym, że już mówiłem, że jeśli dwa płowe, dwa pstre, czy jakieś tam inne, ale dwa niebieskie, dwa ciemne mogą być. Chociaż najbardziej lubię, jak jest niebieski z nakrapianym, ciemny z niebieskim, tak troszeczkę, żeby były te kolory pomieszane. Dużo mam niebieskich, bo lubię mieć niebieskie gołębie.
Tak wygląda parowanie u mnie. Cały styczeń do tej pory gołębie karmione raz dziennie. Od dzisiaj będą karmione mniejszymi porcjami do syta, ale raz, ale dwa razy dziennie. Od dzisiaj, od momentu parowania będą karmione dwa razy dziennie do syta. No ładnie to wygląda. Nie lubię zamykać gołębi w półkach i zmuszać je. Nie wszystkie chcą tak, jakby hodowca chciał, a jest to denerwujące. Wiele lat tak robię, nie narzekam. Wszystko wychodzi fajnie. No to na tą chwilę byłoby tyle. Za kilka dni jeszcze pokażę, jak to parowanie się udało, jakie są parki, jak się podobierały. Pozdrawiam serdecznie. Udanego sezonu, zdrowych młodych, dużo jajek. Dobry lot.